W tym filmie wysłuchamy słów orędzia Boga Ojca przekazanych do Żywego Płomienia dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W swym orędziu Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej, wyraża swoją wielką miłość do ludzi i pragnie, aby wszyscy podążali za Jego głosem, unikając pokus złego ducha. Przypomina o konieczności czystej wiary, miłości i pracy nad sobą. Wskazuje na wielkie cierpienia, jakie niesie ze sobą grzech, oraz przestrzega przed działaniami demonów, które nieustannie próbują zwodzić ludzi. Bóg opisuje historię Noego i potopu jako konsekwencję grzechów ludzkości, podkreślając jednocześnie, że podobna sytuacja ma miejsce obecnie. Zwraca uwagę na zagrożenia ze strony sekt i masonerii, które próbują przeniknąć do Kościoła. Zapowiada ostateczne oświetlenie sumień, podczas którego każdy pozna prawdę o sobie samym i chwilowe uwolnienie od demonów. Bóg Ojciec nawołuje do modlitwy, postów, ofiar i jałmużny, aby ratować duszę przed piekłem. Zapowiada, że choć potop się nie powtórzy, ludzkość doświadczy licznych kataklizmów. Wzywa do wierności Jego woli, nawet w obliczu męczeństwa, i obiecuje pomoc i wsparcie dla tych, którzy pozostaną wierni. W nowej erze Ducha Świętego życie będzie prawie jak w raju, a ludzkość będzie wolna od ciężkich grzechów. Bóg kończy orędzie zapewnieniem o swojej miłości i gotowości do działania w życiu każdego człowieka, jeśli tylko pozwolą mu działać. Nawołuje do zaufania, modlitwy i pracy nad własną pobożnością oraz miłością, obiecując wynagrodzenie za wierność Jego świętej woli. Treść przekazu numer tysiąc trzysta czterdzieści sześć. Ja jestem, który jestem, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Tak bardzo niezmiernie was kocham, o dziadki miłe, tak bardzo miłuję, pragnę od was waszej miłości, cierpliwości i zaangażowania, usilnej pracy nad sobą samym. Tak bardzo pragnę, abyście nieustannie podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli pomimo licznych przeszkód. Tak bardzo chcę i pragnę waszej czystej, świętej wiary, miłości, takiej wielkiej, bez opamiętania. Im więcej jej dla mnie macie, tym mocniej i tym intensywniej możecie otrzymywać moją świętą opiekę i obronę. Tak bardzo mnie boli każdy wasz grzech, każdy występek, gdyż jestem Bogiem bardzo czystym, świętym, to ode mnie zależy każda świętość, to na mnie się wzoruje wszelka czystość. Zechciejcie, o dziadki, uspokoić się w tym czasie niepokoju i wojen na świecie.
Nie poddawaj się człowiecze działaniu szatana, choć jest bardzo mocny względem was, to nie jest i nigdy nie będzie wszechmocny. Wszechmocną i wszechwiedzącą jest tylko Trójca Święta. Demon może tylko kusić, wabić, nabierać, oszukiwać. Dawno temu demony przybierały postać ludzką, bo miały taką możliwość. Łączyli się z ludzkimi kobietami, z których w wyniku grzechów nieczystych rodzili się nie tylko giganci, ale i inne hybrydy. Ci ludzie mieli cechy częściowo anielskie, mieli też inne dodatkowe możliwości działania. Niestety ich nadmierna skłonność do złego sprawiła, że grzeszyli więcej niż inni. Doszło do tego, że prawie wszyscy ludzie ciężko grzeszyli, jednocześnie nie chcąc się poprawić. W tym czasie jedynym sprawiedliwym był tylko Noe i jego rodzina. Dałem Noemu rozkaz zbudowania arki, celem jego uratowania i wybranych zwierząt. Niestety, grzech ludzi przeszedł też na zwierzęta, dlatego wybrałem grono tych zwierząt, które miały przetrwać, a resztę ludzi i zwierząt wygubiłem potopem i innymi kataklizmami. Nie pozwoliłem przetrwać potomkom demonów i ludzi, bo ich dalsze istnienie zgubiłoby na wieczność całą ludzkość. Ślady ich istnienia znajdują wasi archeologowie. Teraz też sytuacja się powtarza, bo choć demony za często nie pojawiają się w ciele, bo im tego surowo zakazałem i uniemożliwiłem, to robią co zdołają, aby was ludzi zwieść, oszukać, zniewolić w czym tylko zdołają. Po potopie wysyłałem proroków, by ci upominali lud wybrany, ci jednak nie zawsze słuchali mojego głosu, idąc za głosem kusiciela. Gdy napomnienia moje nie skutkowały, dawałem im kary napominające. Równolegle z ludem wybranym istniały inne narody, działały, rozmnażały się tkwiąc w pogaństwie, czyli w kulcie demonów. Wryłem w ich serca duszy prawo naturalne, które większość z nich starała się zachować. Do czasu przyjścia Jezusa Chrystusa, mojego Syna, na ziemię, nikt nie mógł wejść do nieba, wszyscy czekali w otchłani. Otchłań jest zerowym stopniem czyśćca, w nim się nie cierpi, to krąg oczekiwań. Dałem przez Jezusa ludziom szansę i nadzieję, lecz i tu zbyt wielu usłuchało demona, złego ducha poszło w jego stronę, spełniając jego propozycję. Przez wieki dawałem światu wielu moich proroków, by ci napominali mój lud wybrany. Najwięcej moich proroków dałem w tym czasie ostatecznym, czasie, w którym realizuje się apokalipsa świętego Jana Apostoła. Wy proroków nazywacie wizjonerami, mistykami. Mimo wielu moich wysiłków znaczna ilość ludzi nadal tkwi we współczesnej wersji pogaństwa i sekt, które powstały z inspiracji szatana. Widzę wielką nędzę wielu ludzi, zwłaszcza nędzę duchową. Dałem ponad sto lat temu szansę szatanowi, aby ten dokonał ostatecznego przesiewu ludzi Kościoła. Szatan wprowadza swoje plany w życie, a to skutkuje powstaniem wielu sekt i odłamów chrześcijaństwa. Szatan dobrał się teraz do struktur Kościoła Świętego, obsadził najwyższe stanowiska w Kościele swoimi ludźmi z masonerii. Oni posłusznie wykonują rozkazy demonów, wprowadzając to, co obrzydliwe i przeze mnie niechciane w Kościele Świętym.
Rośnie w siłę ohyda spustoszenia, dobrzy ludzie, w tym dobrzy kapłani i biskupi są prześladowani, niszczeni. Gdybym nic nie robił, demon dość szybko doprowadziłby do piekła wszystkich ludzi, nikt by nie ocalał. Siła oddziaływania szatana na ludzkość jest bardzo wielka, ogromna, a większość ludzi zatraciła instynkt samozachowawczy. Zamiast trwać przy mnie, trwają przy kusicielu. Demon tworzy wielkie zamieszanie, miesza prawdę z nieprawdą. Coraz mniej ludzi wie, co jest prawdą, a co kłamstwem kusiciela. W ostatnich pięćdziesięciu latach zwielokrotniłem liczbę moich proroków na całym świecie. Część z nich jest już znana i uznawana przez Kościół Święty, część jeszcze nie. Każdy prorok przechodzi swoją próbę wierności i posłuszeństwa. Niestety, bardzo wielu z nich zamiast słuchać głosu Boga i osób z nieba, które do nich posyłam, słuchają oszustwa kusiciela. Na ten czas dam całej ludzkości naraz łaskę łask, oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Nie będzie ani jednego człowieka, który nie pozna prawdy o sobie, jakim jest według swojego Boga. Wraz z oświetleniem sumień uwolnię ludzkość na chwilę, na bardzo krótki czas od wszystkich demonów. Pozwolę poznać prawdę taką, jaka ona jest, pozwolę podjąć szereg swoich decyzji, to czy zechcecie się nawrócić, odwrócić się od zła, które czyniliście, zostać przy Bogu, by zyskać dla Boga więcej dusz, czy pozostać przy kusicielu. Od dłuższego czasu woła Trójca Święta, Maryja i wielu aniołów i świętach do was o waszą modlitwę, wasze posty, ofiary i jałmużny, a wszystko oddawane do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Ofiara nielicznych sprawi, że będzie można wyrwać piekłu liczne dusze, które bez waszej modlitwy i ofiary poszłyby na wieczne męki do czeluści piekła. Potopu więcej już nie będzie, lecz do napomnienia was wykorzystam to, co stworzyłem. Po powrocie demonów do ludzi zaczną masowo kłamać i oszukiwać ludzi, niestety, wielu ludzi powróci w szpony demona. W tym czasie część ludzi dobrych porwę na obłoki, ci będą przygotowywani do zasilenia nowej ery, ery Ducha Świętego. Część z tych, co się nawrócą, będą przeznaczeni na męczeństwo czasów ostatecznych. Człowiecze końca czasów, nie bój się umierać za Boga, za wiarę, bo pomimo waszych grzechów będą przez wasze męczeństwo wymazane, a wy przyjęci do nieba. Część ludzi ocałeje w miejscach schronienia, ci będą pierwocinami nowej, świętej ery. Nie kalkulujcie, kto czego dożna, to nie jest istotne. Najważniejszym jest, czy zechcecie wypełnić moją świętą wolę do końca? Nie wszystko będzie tak, jak było przepowiadane, zrealizuję tę opcję, która będzie najkorzystniejsza do zbawienia jak największej ilości ludzi. Nie bójcie się nadchodzących wydarzeń, bo przecież wasz los jest w moich świętych rękach. Pytam was, gdzie jest wasza wiara? Gdzie jest wasza ufność? Oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości sprawi, że wszyscy obudzą się z demonicznej hipnozy i znieczulenia, w tym serca polskich kapłanów, biskupów i kardynałów.
Większość z nich będzie przerażona z powodu ujrzenia prawdy o sobie, lecz nie lękajcie się, ale nawróćcie. Jeżeli podejmiesz realizację Bożej woli, tym uratujesz siebie samego, a po nawróceniu wiedząc, co jest wolą Bożą, wcielaj ją w życie. Ci, którzy nie chcą się nawrócić, ci, którzy pozostaną po stronie szatana, będą zrzęci przez aniołów świętej, Bożej sprawiedliwości, przez nadchodzące kataklizmy i wydarzenia. Czekam na was, na wasze nawrócenie dość długo. Święta, Boża sprawiedliwość domaga się rozliczenia ludzkości. Ci, którzy są przeznaczeni do życia w nowej erze, erze Ducha Świętego, będą przemienieni, będą dostosowani do życia w tym czasie. Starą erę zakończą trzy dni ciemności. W tym czasie wszystko się rozegra, to w tym czasie umrze około dziewięćdziesiąt procent ludzi obecnie żyjących na ziemi. Na tysiąc lat uwięzieni zostaną prawie wszystkie demony, zostaną jedynie drobni kusiciele, by nie zabierać wam zupełnie zasług w walce z pokusami. W nowej, świętej erze wasze modlitwy, posty i pokuta będą szły w kierunku pomocy i wyzwolenia dusz w czyśćcu cierpiących. Nie myślcie teraz, co i jak będzie w nowej erze, jak się będzie żyło, bo w nowej erze, erze Ducha Świętego będzie się wam żyło prawie jak w raju. W nowej erze prawie nikt nie będzie popełniał ciężkich grzechów. Nie dam wam teraz zaznać, jak to będzie, na to jeszcze nie czas, nie pora. Starajcie się być mi wierni, wypełniać skrupulatnie, sumiennie to, czego chcę, to, czego pragnę, ja zadbam o was, o waszą egzystencję, o to, co będzie wam potrzebne. Już teraz realizujcie to, czego ja od was chcę, to, czego oczekuję, wynagrodzę was po wielekroć. Widzę doskonale każdego i każdą z was, wiem dobrze, że wielu z was cierpi, wielu z was jest nękana przez demony, znikąd nie może znaleźć pomocy. Zechciejcie się modlić do mnie, ja wam ofiaruję stosowną pomoc, dam wam właściwych pomocników. To, co was spotyka, to, co cierpicie, to jest wynik waszego dotychczasowego, dość grzesznego życia, to konieczność waszego oczyszczenia. Chcę wam oszczędzić przyszłego ogromnego cierpienia w czyśćcu. Ja chcę, abyście prawie nigdy nie grzeszyli, ja pomogę wam trwać w świętości. Zechciej się zastanowić nad sobą, czy to, co robisz, wszystko czynisz dobrze? Czy masz czas dla Boga? Czy modlisz się minimum modlitw? Jeżeli tak, to doskonale, ale czy zajmujesz się pomocą dla ludzi, których do ciebie posyłam? Jeżeli jesteś w stanie pomóc, to pomóż, nie żałuj czasu, ani środków, ja je tobie zwrócę wielokrotność tego, ale trochę później. Słuchaj natchnień, które ci daję, z każdego z nich będziesz odpowiednio rozliczony. Pozwól mi działać w tobie, ale i poprzez ciebie do woli. Nie zamykaj swojego serca na moje w nim i poprzez niego działanie. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą.
Pragnę, abyście się opamiętały, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Tak bardzo pragnę, abyście i wy otworzyły swoje serca na pełne moje działanie, nigdy nie hamujcie łask, które wam tak chętnie ofiarowuję. Człowiekowi jest dane to, czego nigdy nie dostąpił żaden z chórów anielskich. Proście Maryję i chóry anielskie o pomoc, aby pomogły wam właściwie czcić, chwalić i uwielbiać Trójcę Świętą. Pracujcie stale, nieustannie nad rozwojem w was waszej pobożności, miłości, cierpliwości, wyrozumiałości. Nigdy nie tolerujcie grzechów, zechciejcie piętnować każdy najmniejszy grzech. Czyńcie to, co jest realne, proście Trójcę Świętą i Maryję o skuteczność waszego działania, ja zawsze pomogę wam budować na mnie wszystko, co dobre i święte, a wy z chęcią i miłością poddajcie się mojemu świętemu działaniu, mojemu świętemu kierowaniu. Ufajcie mi, niczym się nie zniechęcajcie, zechciejcie ochotnie realizować to wszystko, co wam polecamy, bo tylko tak dojdziecie do celu, którym jest niebo. Pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was, a oddając się w niewolę pozwalacie mi na więcej, ale i po tym akcie wielu z was nie pozostawia mi szans na dostanie się głębiej do waszych serc i dusz. Ufajcie mi, ja naprawdę nie gryzę, nie mam zamiaru was skrzywdzić, ani zbombardować cierpieniem, ponad to co konieczne. To wy sami przez swoje grzechy ściągacie na siebie dodatkowe cierpienia, a ja tego nie chcę. Jednak to wasz jest wybór, a ja czekam, aż podejmiecie ten właściwy. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie, chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was, czy to kiedykolwiek docenicie. Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham, czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec. Komentarz po orędziu. Orędzie Boga Ojca jest pełne głębokiej miłości, troski i wezwania do nawrócenia. Bóg Ojciec wyraźnie podkreśla swoją bezgraniczną miłość do ludzi, ale jednocześnie ostrzega przed konsekwencjami grzechu i działania złych duchów. Orędzie to jest również przypomnieniem o historii ludzkości, zwłaszcza o czasach Noego, które mają służyć jako przestroga przed powtarzaniem dawnych błędów. W orędziu możemy dostrzec kilka kluczowych przesłań. Miłość Boga. Bóg Ojciec wielokrotnie podkreśla swoją miłość do ludzkości. Wyraża pragnienie, aby każdy człowiek otworzył się na Jego miłość i działanie w swoim życiu. Wierność i nawrócenie. Orędzie nawołuje do wierności Bożej woli i ciągłej pracy nad sobą.
Bóg zachęca do modlitwy, postów, ofiar i jałmużny, aby poprzez te działania ratować siebie i innych przed wiecznym potępieniem. Zagrożenia ze strony zła. Bóg Ojciec ostrzega przed działaniem demonów, sekt i masonerii, które próbują przeniknąć do Kościoła i zwodzić ludzi. Wyraźnie zaznacza, że choć szatan ma pewną moc, nie jest wszechmocny, tylko Trójca Święta ma taką władzę. Oświetlenie sumień. Kluczowym elementem orędzia jest zapowiedź oświetlenia sumień, które ma dać każdemu człowiekowi szansę poznania prawdy o sobie i podjęcia decyzji o nawróceniu. Jest to wyjątkowa łaska, którą Bóg daje ludzkości, aby każdy mógł zobaczyć swoje życie w świetle Bożej sprawiedliwości. Nowa era Ducha Świętego. Orędzie zapowiada nadchodzącą nową erę, w której życie będzie prawie jak w raju. Jednakże, aby do niej wejść, konieczne jest wypełnianie Bożej woli i trwanie w wierze. Rola ludzi w planie Bożym. Bóg Ojciec wzywa do aktywnego uczestnictwa w Jego planie poprzez pomoc innym, modlitwę i ofiarę. Przypomina, że każdy ma rolę do odegrania w walce ze złem i w szerzeniu Jego miłości i świętości. Orędzie jest również pełne nadziei. Bóg obiecuje swoją opiekę, pomoc i prowadzenie, jeśli tylko ludzie otworzą się na Jego działanie. To zaproszenie do głębokiego zaufania i wiary, nawet w obliczu trudności i cierpienia. Bóg Ojciec zapewnia, że każda ofiara i wysiłek podjęty w Jego imię będą wynagrodzone, a On sam jest zawsze gotów wspierać i prowadzić swoich wiernych. Podsumowując, orędzie Boga Ojca jest wezwaniem do refleksji nad własnym życiem, nawrócenia i wierności Bożej woli. Jest to także przypomnienie o nieskończonej miłości Boga i Jego pragnieniu, aby każdy człowiek mógł osiągnąć zbawienie i życie wieczne w nowej erze Ducha Świętego.